Szanowni Państwo radni, dla Państwa w większości ten problem Beskidzkiej Drogi Integracyjnej to jest sprawa świeża. Dla mnie to jest rzecz, którą zajmuję się od dwa tysiące ósmego dwa tysiące dziewiątego roku. I jeżeli chodzi o przebieg, o wyznaczenie przebiegów Beskidzkiej Drogi Integracyjnej na terenie gminy Wadowice, to mieliśmy takie dwa główne wydarzenia, które miały miejsce na przełomie dwa tysiące ósmego dwa tysiące dziewiątego roku. Po pierwsze, zawiązał się komitet mieszkańców południowych części naszej gminy, który zebrał ponad pięć tysięcy podpisów przeciwko przebiegowi, który zaproponowano w dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym roku. Po drugie, w następstwie tego Rada Miejska uchwaliła rezolucję wzywającą projektantów tej drogi i inwestora do przygotowania alternatywnych wariantów innych niż warianty południowe. Co więcej, inwestor, tego nie mam naniesionego na, na tą prezentację, więc to przeczytam z kartki. Inwestor również przeprowadził konsultacje społeczne na terenie gminy Wadowice, takie wstępne, i w konsultacjach tych około dwieście osób, mam dwieście dwie osoby, wyraziły poparcie dla przejścia zaproponowanego wariantem południowym, natomiast dwa tysiące dwieście osób sprzeciwiło się w ankietach temu przejściu. Więc jedyne dane, jakie posiadała Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, to były takie. Protesty mieszkańców południa, w które zaangażowali byli również radni, około ponad pięć tysięcy podpisów. Ankieta jednoznacznie wskazująca, że mieszkańcy Wadowic nie chcą wariantów południowych, też z dwa tysiące dziewiątego roku miażdżąca przewaga przeciwników i rezolucja Rady Miejskiej Wadowic. I dysponując tym materiałem, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad nie podjęła żadnych działań, żeby przygotować inne przebiegi wariantów na terenie gminy Wadowice od tamtego czasu, dobrze wiedząc, że nie jest to wariant akceptowany ani przez samorząd, ani przez mieszkańców miasta. W wyniku tego doprowadzono do sytuacji, kiedy decyzja środowiskowa, wniosek o decyzję środowiskową jest złożony tylko i wyłącznie dla wariantu południowego, do którego dorobiono drugi wariant, żeby były dwa warianty jakieś. Natomiast tak naprawdę te warianty nie stanowią w naszym przypadku dwóch alternatyw przebiegu. Jest to ten, ten sam przebieg mniej więcej tym samym terenem. I teraz problem, który polega na budowaniu tej drogi na terenie Wadowic, opiera się na tym. To będzie droga, która będzie wyglądać tak, z ekranami. Będzie ona zresztą szła po nasypach. Więc ta droga rozetnie centrum naszej gminy na dwie części. Miejscowości Chocznia, miejscowość Wadowice, Zawadka, Gorzeń, Jaroszowice i Klecza. To jest przebieg przez tereny zamieszkane właśnie przez te miejscowości. Takiej drogi. Drogi, na którą wjazdy są tylko na węzłach, drogi, na którą nie ma wejścia, nie ma z niej zejścia i stanowi ona fizyczną barierę dla ruchu turystycznego, dla ruchu lokalnego, dla przemieszczania się zwierząt, dla przemieszczania się rowerzystów, biegaczy, wszystkich tych osób, które miały korzystać z terenów rekreacyjnych na południu gminy. To jest węzeł, który jest proponowany w jednym z wariantów przez G D K I A. Tak będzie wyglądał teren Choczni i Kleczy, jeżeli by zrealizowany został w tym wariancie ten węzeł, i Gorzenia. Czyli powstaną tego typu konstrukcje. Wiążą się one z wyburzeniem stu siedemnastu budynków na terenie gminy Wadowice, z tego większość to są domy mieszkalne. Osoby, które stracą swoje domy, to jest jedna grupa mieszkańców, którzy ucierpią. Druga grupa to są ci, którzy będą w bezpośrednim położeniu, w bliskości tej drogi. Bo trzeba też Państwu wiedzieć, że zostaną wykupione tylko tereny bezpośrednio pod inwestycją, a oczywiście znaczna ilość mieszkańców Choczni, Kleczy, Jaroszowic czy Wadowic znajdzie się w bezpośredniej bliskości tej drogi, między innymi całe osiedle pod Skarpą. Ta droga będzie wpisywała się w krajobraz Wadowic mniej więcej w ten sposób. Będzie ona szła nasypami i, i będzie miała ekrany. Będzie dwadzieścia metrów wysokości mniej więcej planowana, więc tak będzie wyglądał krajobraz Beskidu Małego z B D I. Widok na Wadowice będzie umilony widokiem na ekrany akustyczne, nasypy i przesuwające się samochody. Oczywiście z tego powodu nie ma zgody na realizację tej inwestycji ze strony Dyrekcji Małopolskich Parków Krajobrazowych, gdyż jest to, droga ta stanowi ingerencję w krajobraz Beskidu Małego. Nie jest więc prawdą to, co czytacie w mediach, oczywiście byłego pracownika poprzedniej ekipy, pana Płaszczycy, że tylko Wadowice się nie zgadzają na B D I. Nie. Na, na B D I nie zgadza się oprócz samorządu Wadowic również Małopolska Dyrekcja Parków Krajobrazowych, która negatywnie zaopiniowała wydanie decyzji środowiskowej dla przebiegu B D I przez południową stronę Wadowic. I oczywiście z perspektywy mojej, kogoś, kto jest miłośnikiem miasta, kto się tutaj urodził, komu zależy na tym rozwoju tego miasta, takie ulokowanie wariantów B D I, czyli przez nasze tereny zamieszkałe, niszczące krajobraz, który, jak Państwo powinni pamiętać, stanowił inspirację dla Karola Wojtyły, więc powinniśmy przede wszystkim dbać o te wartości, jeśli chcemy być miastem papieskim, dbać o te wartości kulturowe, które stanowią o pewnym dziedzictwie miasta, dziedzictwie także historycznym. No takie rozwiązanie jest niedopuszczalne w sytuacji, kiedy od strony północnej dysponujemy zarówno obwodnicą miasta, którą można poszerzyć, jak również terenami wartości, o niskiej wartości przyrodniczej. Mam tutaj na myśli przede wszystkim stawy na podstawiu w przebiegu drogi powiatowej, już leżące na terenie gminy Tomice, gdzie znajduje się teren Natury dwa tysiące i z tego powodu i wyłącznie z tego Generalna Dyrekcja postanowiła realizować tą drogę w wariancie niekorzystnym dla miasta, drogim, ale korzystnym dla urzędników, bo unikają pewnego problemu prawnego, którym musieliby się zmierzyć. Oczywiście obszary Natura dwa tysiące są obszarami inwestycyjnymi. To nie są obszary chronione przed inwestycjami. Można tam inwestować pod spe-, po, przy spełnieniu określonych warunków. Od dwa tysiące dziewiątego roku mówię Generalnej Dyrekcji, że jestem w stanie sfinansować im całą procedurę prawną przejścia przez Naturę dwa tysiące. Yy, Mówiłem to jako działacz społeczny, bo byłem w stanie za free to zrobić. Yy, Teraz mówię to jako burmistrz miasta. Jesteśmy w stanie znaleźć kancelarię prawną, która realizuje tego typu inwestycje w naturze z powodzeniem. Nie będzie żadnego problemu, żeby tą drogę przeprowadzić. Musi być tylko chęć ze strony Generalnej Dyrekcji, żeby tak rzeczywiście się stało. Oczywiście ta treść, którą ma rezolucja państwa z, mm, radnych z PiS, yy, zawiera zdania nieprawdziwe. Między innymi pada tam zdanie zupełnie niezgodne z rzeczywistością, że droga wyprowadza ruch tranzytowy z terenów zamieszkałych. Ta droga po pierwsze przyciąga ruch tranzytowy do gminy, którego dzisiaj nie ma, bo transfer drogą ekspresową będzie odbywał się w ramach sieci międzynarodowych połączeń, więc wjadą tutaj samochody, które nigdy nie wjeżdżają, czyli cały transport kołowy będzie krą-, będzie jechał przez Wadowice. A do tego jeszcze, jak Państwo widzicie, ten zielony przebieg zaproponowany przez G D K I A, droga wchodzi w tereny mieszkaniowe. Ta droga idzie przez tereny mieszkaniowe, więc jeżeli ktoś podpisuje się pod pismem, że Wadowice mają szansę, bo B D I wyprowadza ruch tranzytowy z terenów zamieszkałych, no to chyba nie wie, jak ta droga ma przebiegać. No nie wiem, pani Maria ostatnio rozmawiała, podpisała się pani pod rezolucją? No podpisała się pani, a ostatnio o tym rozmawialiśmy, że droga wejdzie w tereny zamieszkałe. No to nie wiem, jak można jednocześnie twierdzić, że droga wejdzie w tereny mie-, zamieszkałe i że jest szansą dla Wadowic, bo omija tereny zamieszkałe. Ta droga omija tereny niezamieszkałe, niemieszkaniowe. Omija tereny mie-, niemieszkaniowe i wchodzi w tereny mieszkaniowe. Z tej perspektywy to jest niekorzystna inwestycja dla Wadowic. Ceny działek w naszych mieszkańców, w posiadaniu naszych mieszkańców spadną. Jaki to jest rozwój gospodarczy? Jakie fabryki powstaną w terenach mieszkaniowych, które będzie obsługiwać ta droga? Żadne. Jedyne tereny przemysłowe, które mamy, produkcyjno-usługowe, są właśnie na północy gminy, ale tamtędy ta droga nie idzie. Ta droga właśnie jest skierowywana z uwagi na Naturę dwa tysiące na południe.
Na tym obrazku zaznaczyliśmy jeszcze przebieg naszej obwodnicy, to jest ten, ten, ta czerwona linia i, yy, i tą obwodnicą można do pewnego momentu poprowadzić i później przy moście kolejowym odbić na Zaskawie B D I i później prowadzić ją wzdłuż torów kolejowych. Zaproponowaliśmy też znacznie korzystniejszy wariant dla nas, czyli przejście obwodnicą na wprost na Roków. Tam powinien być most, który pozwoliłby udrożnić ruch w Wadowicach. I taką propozycję przedstawiliśmy zarówno Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, jak i na spotkaniu z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, które odbyło się zresztą w Urzędzie Marszałkowskim w Krakowie dwa tygodnie temu, tam dzień czy, czy parę dni przed spotkaniem tutaj z wojewodą, które nie doszło do skutku. I koszt inwestycji B D I przekracza koszt zapory w Świnnej Porębie. Zapora w Świnnej Porębie to jest około dwa i pół miliarda złotych, B D I to jest dzisiaj szacowane trzy i pół miliarda. Oczywiście po przetargach droga wyjdzie pewnie taniej w stosunku do kosztorysów inwestorskich, ale nie zmienia to faktu, że na tą drogę potrzeba zgromadzić środki równe środkom potrzebnym do wybudowania zapory w Świnnej Porębie. Czy to jest realne, tego typu inwestycja? Moim zdaniem nie. Dlatego, że dzisiaj w programie drogowym brakuje stu miliardów złotych. Wątpię, aby politycy decydujący o dużych inwestycjach w Polsce nagle postanowili budować drogę o takim przebiegu między Głogoczowem i Bielskiem za taką kwotę pieniędzy. Ta droga jest równoległa do istniejących już połączeń. Znacznie taniej i korzystniej byłoby zmodernizować istniejące połączenia kolejowe i samochodowe, niż budować trzecią linię łączącą Bielsko z Krakowem. Ta droga nie będzie obsługiwała naszego ruchu lokalnego, zaraz to zobaczymy na wykresie, albo i nie, bo nie mam tu tego wykresu. W każdym razie yy, droga w ogóle nie załatwia sprawy transferu drogą krajową dwadzieścia osiem, czyli ten korek przy Podhalaninie taki, jaki był, taki będzie, yy, bo te samochody nie będą w ogóle korzystać z B D I, tylko będą przejeżdżać przez miasto tak jak przejeżdżają. Yy, Węzły powodują, że dalej te miejsca, które mamy newralgiczne, czyli Rondo Kulickiego, Putka, Most na Skawie, Wałowa, dalej będą wyglądać tak samo. Wiadomo, korek się zmniejszy, no bo będzie mniejszy ruch transferowy Bielsko-Kraków, ale nie oznacza to, że ten korek zniknie. On dalej będzie. Co więcej, droga będzie dojeżdżać do Głogoczowa, doprowadzać ruch samochodowy do Głogoczowa. W Głogoczowie będzie musiała ten nowy ruch pomieścić Zakopianka. Kolejna jakby odnoga B D I, która ma rozładować Głogoczów, to jest następne pięć dziesięć lat czekania. A jeszcze nawet nie jest chyba projektowana. Droga przez Tomicę ma być zbudowana jako trzeci etap. Będzie wiodła od Radoczy poprzez Tomicę do węzła w Choczni. Ona dopiero miałaby ewentualnie rozwiązać problem transferu przez D K dwadzieścia osiem. No to to jest dwadzieścia lat czekania. A w międzyczasie co? Więc mamienie nas takimi obietnicami, że B D I rozwiąże za dziesięć lat nasz problem, w sytuacji, kiedy my nie mamy rozwiązanych żadnych problemów lokalnych z ruchem drogowym, No nie jest to naj, najsensowniejszy pomysł. Dlatego my proponujemy, żeby jeśli już mamy robić B D I, to rozwiążmy sobie te problemy, które mamy z ruchem w mieście, czyli zmodernizujmy obwodnicę, skrzyżowania z torami kolejowymi, wybudujmy dodatkowy most. I to jest właśnie te dwa warianty, które zaproponowaliśmy Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. I wtedy będziemy w stanie rozładować korki na Wałowej, bo wyjazd węzeł na Roków będzie zupełnie gdzie indziej. Prowadzimy drogę przez tereny niezamieszkałe, bo w Rokowie mamy pola, lub obwodnicą, a więc w terenie, gdzie nie ma bezpośrednio przyległych domów, z wyjątkiem obszaru dworca kolejowego, gdzie tam są, tam jest osiedle mieszkaniowe, ale możemy, jak Państwo zobaczycie na kolejnym slajdzie, spokojnie poszerzyć sobie obwodnicę, bo tam jest jeszcze miejsce. Jest zainteresowanie kolei dosunięciem drogi do torów kolejowych, wyrażone przez kierownictwo Polskich Linii Kolejowych. O tym, o tym, co planujemy z koleją, jeszcze powiem. Więc warunki do działania jakiegoś wspólnego z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad są. Jest miejsce, gdzie można przeprowadzić alternatywne warianty, no tylko musi być wola polityczna ze strony inwestora. Ten inwestor tej woli nie wyraża od dwa tysiące dziewiątego roku. Więc jak mi dzisiaj ktoś mówi, że Wadowice stanowią hamulcowego B D I, to ja, mu, to ja odpowiadam tak, a co Dyrekcja Krajo-, Dróg Krajowych zrobiła od dwa tysiące dziewiątego roku, żeby zrobić więcej niż jeden wariant do wniosku o decyzję środowiskową? Jakie działania wykonali? Żadne. Więc nie widzę roli tutaj destrukcyjnej roli samorządu. Widzę brak chęci współpracy ze strony inicjatora tego przedsięwzięcia. Droga, która by poszła obwodnicą, nie dość, że byłaby tania, nie dość, że modernizowała, rozwiązywałaby nasze problemy, to jeszcze byłaby akceptowalna społecznie. Obwodnica i tak już jest miejscem, gdzie jest natężony ruch samochodowy. Nikomu by to nie przeszkadzało, gdybyśmy tam dołożyli jeden pas, ekrany i porządnie tą drogę wygłuszyli. Dzisiaj ta droga w takim, takim zakresie, jakim jest, jest głównym źródłem hałasu w Wadowicach. Tą drogę słychać cały czas. Ona cały czas buczy i szumi. Dlatego, że nie ma tam wprowadzonych rozwiązań, które by izolowały akustycznie miasto przed wpływem tej drogi. Jeżeli nie skierujemy tam uwagi inwestora, no to nigdy tej drogi nie zrobimy, nie będziemy mieli zrobionej tak, jak trzeba. No i wreszcie, jakie były, jakie jest nastawienie mieszkańców do, do B D I? Wcześniej pokazywałem, że do tego przebiegu południowego. Wcześniej pokazywałem, że wyniki ankiet były jednoznaczne. No dwa tysiące dwieście ludzi przeciwko południowi, dwieście dwa za południem. Więc ankiety inwestora. Tutaj wyniki wyborów. Dwóch kandydatów, którzy startowali w wyborach, deklarowało, że nie zgadzają się na, na południowe przebiegi B D I. Razem zebrali jedenaście tysięcy głosów. Kandydat, który chciał jak najszybszej budowy B D I, odpadł już w pierwszej turze, nie? Otrzymał W porównaniu do tego, no czterokrotnie, można powiedzieć czterokrotną mniejsze poparcie. Więc to pokazuje, jak się rozkładały nastroje mieszkańców w stosunku do B D I w czasie wyborów samorządowych. No i wreszcie tutaj jest rzut oka na to, jak wygląda dzisiaj obwodnica. Jak Państwo widzicie, wokół te, obok tego pasa, który jest, który się znajduje już w obwodnicy, jest pas, w którym można, pas, o którym można poszerzyć tą drogę, gdyby inwestor chciał realizować B D I tym wariantem. Z mojego punktu widzenia nie może być tak, że mamy tereny puste, mamy tereny, na których nikt nie mieszka, możemy tam zrobić tereny przemysłowe, ale wygoda inwestora mówi, nie, wrzucamy wam to do Jaroszowic, wrzucamy wam to do Choczni, wrzucamy wam to do Zawadki, do Kleczy, bo tak jest nam wygodniej. I cieszcie się, bo będziecie mieli drogę. I będziecie jechać szybko do Głogoczowa, a potem sobie staniecie w korku w Głogoczowie na Zakopiance. Dla mnie tego, argument, tego typu argumenty są nieprzekonujące i wolałbym, żebyśmy inwestowali w drogę, połączenie drogowe, które będzie w przyszłości wzmacniać nasze atuty jako gminy, a nie obdzierać nas z tych atutów, które mamy, czyli z terenów rekreacyjnych na południu miasta i z krajobrazu, który mamy z Beskidem Małym wpisanym w panoramę miasta. Jeżeli to stracimy, no to możemy się pożegnać z tym modelem rozwoju, który planujemy dla Wadowic, czyli miasta rekreacyjnego, miasta turystycznego przy zbiorniku wodnym, gdzie mieszkańcy okolicznych aglomeracji przyjeżdżają na weekend, bo tu jest cicho i można uprawiać rekreację i sport. Jeżeli sobie wprowadzimy tutaj autostradę, no to fajnie, będzie można szybko przyjechać, kupić kremówkę i szybko stąd wyjechać, bo nikt nie będzie chciał tutaj ani się osiedlać, ani mieszkać w now-, na nowych osiedlach, ani uprawiać tutaj turystyki, rekreacji. Więc jest to poważne zagrożenie dla Wadowic realizacja tej inwestycji w tym kształcie, który jest. Oczywiście jestem całkowicie pewny, że politycy, którzy dzisiaj deklarują wielkie poparcie dla tej inwestycji, nigdy nie znajdą na nią pieniędzy w budżecie. I ona nigdy nie zostanie zrealizowana mimo obietnic. Jeżeli już, to będzie to etapowane, będą próby jakiejś realizacji kolejnych etapów i obiecywanie, że kiedyś powstanie wszystko. Ale jak dzisiaj sobie nie wywalczymy korzystnych dla siebie przebiegów, to już później może to nigdy się nie udać. Więc tutaj jest też kwestia spojrzenia w przyszłość i zastanowienia się, co w gminie Wadowice jest korzystniejsze. Z tego, co widzę, to państwo z Jaroszowic podpisali się pod, pod tą rezolucją. Wytłumaczcie mieszkańcom Jaroszowic, że autostrada przez środek gminy, przez środek ich miejscowości jest, jest korzystnym rozwiązaniem. Życzę powodzenia. Myślę, że tego typu przedsięwzięcie, tego typu przedsięwzięcie nie może być robione wbrew mieszkańcom. Nie może być robione wbrew temu, Co chcą ludzie. Dlatego uważałem, że powinna Generalna Dyrekcja zaproponować alternatywne warianty i powtarzam to od dwa tysiące dziewiątego roku, a wybór pośród dwóch alternatywnych wariantów musi być oddany ludziom. To nie może być tak, że decyduje sobie dwadzieścia jeden osób na tej sali, czy burmistrz, a ludzie nie mają nic do powiedzenia. Ani, nie daj Boże, jak jest teraz, decyduje sobie inwestor, czyli Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, kierując się tylko swoim interesem. Nigdy mieszkańcy Choczni, Jaroszowic, Zawadki, Wadowic, Kleczy nie wybaczą nam, jeżeli nie będziemy w stanie, po pierwsze, doprowadzić do stworzenia realnych, alternatywnych wariantów dla tego, co jest, a po drugie, oddania im inicjatywy i wskazania, gdzie sobie mieszkańcy życzą przebieg tej drogi, który dla, z ich punktu widzenia jest korzystniejszy dla gminy Wadowice. I uważam, że to powinno być naszym priorytetem przy tym zagadnieniu. Dziękuję.